Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj po pracy postanowiłem, że ruszę w las. Nie było mnie do tej pory, bo miałem dużo zajęć, dużo pracy, dużo obowiązków. Do tego w lesie sucho. Ostatnio trochę popadało, ale widać, że i słychać chyba pod nogami, że to wiele nie pomogło. No ale mówię, dawno mnie nie było, więc odezwę się trochę do Was, żebyście nie pomyśleli, że zamykam swoją działalność na kanale YouTube. I zapraszam dzisiaj na spacer. Zobaczymy, czy uda się cokolwiek znaleźć, cokolwiek grzybowego. Zapraszam, moi drodzy. Zachęcam do subskrypcji, lajków i udostępnień. Powiem, że Wam, że brak wody to jednak brak życia. Mech wysycha w coraz gorszej formie. Grzybów jakichkolwiek nie widać. Małe roślinki też jakoś nie chcą rosnąć. Jest bardzo biednie, chociaż pięknie zielono. Na niebie błękit. To ogólnie skąpo. Tam rośnie trochę borówek. Na tym bagienku. Ale żeby się pocieszyć jakimikolwiek grzybami, to na północy Polski nie wiem, czy za bardzo można liczyć. Chyba żeby się wybrał gdzieś w jakieś inne miejsce. Może bardziej kaszubskie tereny, co by chociaż tam jakieś ślady wody w ściółce i w gruncie znaleźć. Z dzisiejszego rozpoznania grzybowego jedyne, na co możemy liczyć w lesie, to na pewno są komary. One chyba zawsze są. Żrą niesamowicie. Może deszcz będzie padał. <laughs> Nie, ale tak na poważnie to deszczu bardzo mocno brak. Nic tu nie można znaleźć, nic tu nie widać. Jest ubogo.
Więc na dzisiaj kończę i pozdrawiam Was serdecznie. I Wam też życzę deszczu, bo pewnie też kręcicie się po leśnych ścieżkach i nic na Waszej drodze nie może urosnąć. Pozdrawiam i do zobaczenia.